Warsztaty Kaszubski Design powoli zbliżają się do końca. Finał zaplanowano na dzień 4 września. Wtedy to odbędzie się wspólny pokaz mody, na którym zaprezentowane zostaną wszystkie prace. Uczestniczki warsztatów własnoręcznie uszyły już torby i chusty, teraz czas na bluzki. Okazuje się, że nawet młodzi ludzie odkrywają, jak kreatywne może być własnoręczne szycie i ozdabianie odzieży.
Zaczęliśmy od batiku zupełnie i na przykład to jest jeden z moich batików, taka trochę w nowoczesnej formie przedstawione wzory kaszubskie i tutaj mam właśnie jeden kwiat kaszubski, w sumie dwa, jeden z tej strony, drugi z drugiej, w takich troszeczkę innych odcieniach. Chciałam pokazać, że można tą kaszubszczyznę w nowoczesnej formie przedstawić i że może być to też ciekawe dla ludzi w moim wieku. Teraz będziemy szyć bluzki. Ja akurat wybrałam sobie taką kolorową, a inne panie robią bardziej białe, lniane i też właśnie z naszywkami z batiku, które stworzyły wcześniej.
Przypomnijmy, że warsztaty rozpoczęły się na początku czerwca, uczestniczy w nich 10 osób, które nauczą się szycia i ozdabiania odzieży za pomocą metody batiku, malowania i wyszywania.
Nasze warsztaty dobiegają już końca tak naprawdę. Ogólnie założyliśmy, że odbędzie się 40 godzin szycia i 30 godzin malowania na jedwabiach i batiku. To są rzeczy użytkowe, wszystko co panie uszyją bądź namalują, to mogą potem na siebie włożyć. W warsztatach bierze udział 10 osób. Trwały one od 1 kwietnia, zakończą się dokładnie 15 października. Tak naprawdę kończy się wtedy nasz projekt pod nazwą Kaszubski Design, który został sfinansowany ze środków Narodowego Centrum Kultury z takiego programu Etnopolska 2021.
Organizatorem warsztatów jest Kościerski Oddział Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego.